Cześć, witajcie na kolejnym odcinku. Na dziś mam przygotowaną udawaną paczkę Diamentowy Milion, a jest to z okazji mojego 300 odcinka i taki mój wkład 300 zł, cała paczuszka. Mam z różnych paczek tutaj zdrapki 15 sztuk. I zaczniemy sobie może od tej trójeczki. Nie mam jedynki, nie mam dwójki, mam numer 3. Chyba najwięcej mam numeru 14. No ale tak kupowałam sobie po jednej, jak gdzieś byłam. No i myślę, że szybko pójdzie. Szukamy kasy, portfela lub dolarka. To już na pewno każdy wie. I zaczynamy. Ananas, moneta, perła, zegar. Dalej podkowa, rower. Ostatnio był taki szybki odcinek, to dzisiaj troszkę dłużej. Korona, chmury, kawa. Sprawdzam, czy wszystko widać. Dalej piłka, jest plecak, narty, kwiat. Tutaj są wiśnie, słońce. I to już jest 300 odcinków. To już naprawdę sporo. Palma, okulary, arbuz, gwiazda, cytryna i awokado. No niestety trójeczka okazała się być przegrana. Dobrze. Teraz mam z numerem czwartym. Numerek czwarty. No i patrzymy. Kwiat, piłka, jest kasa, czyli nie będzie zera, coś tam wpadnie. Słońce, okulary, chmury, serce, narty. Musiałam na chwilkę tutaj przerwać. Dobra, są narty, cytryna, wiśnie, zegar, balsam, biedronka, rower, korona, palma, ananas. Dalej mamy kawę, awokado, perła, jest plecak, winogrono i gwiazda. Dobrze, to mamy tylko tutaj pod tą kasą, a kasa daje no 40 zł. No to fajnie. Wkład, przypominam, że jest 300, także DD. Ok, zgadza się.
Dobrze, kolejną mam z numerem 6. O, teraz widać. No i patrzymy. Podkowa, balsam, moneta, chmura, okulary, rower, cytryna. To mój dzień urodzin, ciekawe czy coś przyniesie. Plecak, wiśnie, kwiat, słońce, biedronka, narty, korona. Tutaj są też, nie są wygrywające symbole. Dobra, dalej. Awokado, winogrono, perła, ale jest kasa. To pięknie. Zegar i serce. I tutaj mamy dwie dyszki, ale jest, powinno być A, bo to akurat pamiętam. Tak jest i się zgadza. Dobrze, kolejna, numer 7. Siódemeczka i tak mamy biedronkę, gwiazdę, monetę, balsam, cytryna, okulary, kawa, wiśnie, korona, awokado, narty, rower, palma, ananas, zegar, tutaj jest perła, podkowa, winogrono, kwiat, słońce, plecak, piłka, serce, arbuz i chmura. No to siódemeczka jest przegrana. Mamy DM. Dobrze, kolejna. A też mam z numerem 7. Dwie siódemeczki się trafiły. Zobaczymy, czy będzie któraś szczęśliwa. Tu na razie nie ma wygrywających symboli. Plecak mylący, winogrono, awokado, arbuz, rower, okulary, matko, z rowerem, rower był u góry, biedronka, słońce, palma, dalej balsam, kolejny to zegar, kwiat, winogrono, korona, moneta, ananas i perła. Obydwie siódemki przegrane.
E i A. Dobrze, kolejną mam z numerkiem 8. No, gdzie on tutaj jest? Tutaj. Tu jest początek. Mamy cytrynę, słońce, arbuz, awokado, winogrono, serce, kwiat, moneta, balsam. Jest dolar, poszukiwany dolar, a dolar nam mnoży razy 5. No pięknie. A tak go szukałam. Czyli udawana paczka, super, że zrobiłam taką. Bardzo się cieszę, a takie miałam obawy, że mam nadzieję, że coś jeszcze tam wpadnie, że plecak, że to nie będzie ostatnia wygrana. Dobrze, dalej piłka, palma, chmury, ananas i okulary. Dobrze, i ten dolarek tutaj. Pierwszy raz mi się udało go trafić. Daje 20 zł razy 5 jest stówka. H, nie pamiętam, nie, E. Literka E jest na 100 zł. No, nareszcie, bardzo się cieszę. Ups, przepraszam. Z tej radości wywróciłam statyw. Ale jest dolarek, super. Dobrze, teraz mam z numerkiem 11. Bardzo przepraszam za tą huk. Mam nadzieję, że tam się nic nie stało. Serce, narty, gwiazda, winogrono, piłka, cytryna, chmury, ananas, balsam, zegar, słońce, plecak, kawa. No to jeszcze z symboli brakuje portfela, żeby był taki komplet. Tu perła, arbuz, palma, okulary, biedronka, wiśnie, kwiat, podkowa i awokado. Jedenastka jest przegrana.
I kolejna zdrapka, a też mam z numerkiem 11. No i zobaczmy tutaj. Są okulary, palma, winogrono, korona, wiśnie, awokado, podkowa, kwiat, moneta, narty, chmury, kawa, rower, dalej plecak, perła, biedronka, arbuz, piłka. No i tutaj nie ma wygrywających, gwiazda i na końcu ananas. Obie jedenastki przegrane. No szkoda. Dobrze, kolejna mam z numerkiem 12. I zaczynamy. Chmury, ananas, rower, zegar, awokado, wiśnie, okulary, słońce, plecak, cytryna podkowa, moneta, kwiat, arbuz, korona, gwiazda. No nie ma nic na razie. Niestety pusto. Zdrapka przegrana. M. Co tutaj mam jeszcze? D. A. Dwunastka przegrana. Teraz mam z numerem 13. No i patrzymy. Chmury, plecak, biedronka, okulary, korona, perła, awokado, zegar, ananas, słońce, piłka, serce, winogrono, arbuz. No, mogłoby coś jeszcze wpaść. Tu nie ma rower, gwiazda, kwiat, wiśnie, moneta, jest kasa. Na końcu jest kasa, która daje 20 zł. Ale jest, także fajnie, że jest zwrocik.
Dobrze, i teraz mam tutaj, oj, chyba ile ja tutaj mam tych czternastek? Chyba 4 czternastki. Czternastek mam najwięcej. Dobra, to zaczynamy pierwszą. Wiśnie, awokado, moneta, korona, biedronka, zegar, palma, podkowa, okulary, balsam, narty, serce, gwiazda, arbuz, słońce, perła, cytryna, chmury. Jest plecak, który cały czas mnie myli. Piłka, winogrono, kwiat, rower i kawa. Dobra, czternastka ta jest przegrana. Tak, nie ma nic. Kolejna z numerem 14. No to sprawdzamy, co tutaj będzie. Kwiat, gwiazda, jest wygrana, jest kasa, piłka, wiśnie, moneta, plecak, no jeszcze ten portfel mógłby się mi trafić. Jest portfel, kawa, korona, okulary, słońce, awokado, podkowa, chmury, serce, biedronka, cytryna, perła, zegar, rower, narty i ananas. No dobrze, to mamy tak, kasa daje 20 zł oraz portfel, pod portfelem 40 mnoży razy 2, mamy 80, stówka wpada druga. No bardzo się cieszę. Zgadza się EE, jest kolejne 100 zł. Dobrze, następna czternastka. I tu mamy gwiazdę, perłę, palmę, słońce, rower, korona, winogrono, plecak, okulary, chmury, piłka, zegar, kwiat, Ananas, serce, narty, moneta, podkowa, tu jest cytryna, kawa, biedronka, wiśnie, balsam, awokado i arbuz. Ta czternastka jest przegrana. A, E, D. Także nie ma nic. No dobrze, jeszcze czternastka i piętnastka i już koniec. Także nie będę już Was tutaj za długo męczyć. Zegar, cytryna, biedronka, podkowa, rower, arbuz, okulary, moneta. No może coś jeszcze wpadnie. Tu jest palma, chmury, balsam, awokado, kawa, winogrono, słońce, ananas, gwiazda, korona, piłka, perła, narty, serce i kwiat. No ta czternastka też nie jest wygrana, także nie ma nic. No i ostatnia z numerkiem 15. I spójrzmy, co tutaj będzie. Jest zegar. No, widać, widać chyba. Narty, balsam, cytryna, biedronka, serce, plecak, palma, moneta, chmury, awokado, perła, gwiazda, rower, słońce, wiśnie, ananas, podkowa, okulary, arbuz, tu jest piłka, no, kawa, winogrono, kwiat i korona. No niestety, piętnastka też jest przegrana. Nie ma nic. To na 15 zdrapek takie podsumowanie szybciutkie mamy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zdrapek jest przegranych. Ale są też tutaj zdrapeczki wygrane.
I tak, tu mamy stówkę. Może troszkę oddalę. W zdrapce z numerem 14 wpada stówka pod portfelem 40 razy 2 i tutaj mamy 20. I cieszę się też, że znalazłam w końcu tego dolarka na kanale. I też mamy tutaj dolarek mnoży razy 5. Jest druga stówka, czyli jest 200. Tutaj było, dolarek był w ósemce, w czwórce wpada 40 zł pod kasą. I tutaj mam jeszcze w trzynastce oraz w szóstce 2 razy po 20, czyli mam 280 zł. Mam mały minus, ale myślę, że i tak na udawaną paczkę wyszło super. No, zawsze mogło być lepiej, zawsze mogło być gorzej, nigdy nie wiadomo, ale ja się cieszę z tych wygranych, które tutaj mam. Dziękuję Wam bardzo za subskrypcję, za komentarze, za to, że jesteście ze mną już te 300 odcinków i zapraszam na kolejny odcinek. Pa!